Dzień dobry wszystkim, Treneiro z tej strony. Witam w pięćdziesiątym szóstym odcinku serialu Droga, czyli futbolowej Odysei Franciszka Treneiro, polskiego szkoleniowca próbującego zawojować piłkarski świata, pracującego aktualnie w Śląsku Wrocław w polskiej Ekstraklasie. W dzisiejszym epizodzie dwa spotkania. Najpierw no hit, e, jeden z pewnie większych meczów w historii klubu, e, czyli spotkanie w Lidze Mistrzów z Liverpoolem, e, a później wyjazd do Łodzi na mecz z Widzewem. To będzie spotkanie lidera i wicelidera polskiej Ekstraklasy. Zanim oczywiście mecze, szybki rzut okiem na to, co wydarzyło się w klubie w ciągu ostatnich kilku tygodni. Nie, nie chcemy tutaj transferów, chcemy nasze mecze. Tak więc nasz ostatni odcinek to był P A O K i L K S. Później mieliśmy mecz u siebie z Cracovią, którego, uwaga, nie wygrywamy jeden do jednego. Niestety u siebie remisujemy dziewiętnaście do ośmiu w strzałach, dziewięć do trzech w strzałach celnych, trzy jedenaście na X G było po naszej stronie, zero pięćdziesiąt jeden po stronie zespołu gości i nie udaje nam się wygrać. W dwudziestej pierwszej minucie Piekarski strzela nieuznaną bramkę w sześćdziesiątej siódmej. Ten sam zawodnik już jak najbardziej uznaną, podanie od Kołby i w dziewięćdziesiątej szóstej niestety Cracovia pakuje nam bramkę i musimy dzielić się punktami z krakowskim klubem. Później jedziemy do Villarreal na bardzo trudny mecz Ligi Mistrzów, bardzo trudny i niestety przegrywamy jeden do zera po bramce w dziewięćdziesiątej czwartej minucie. Nie zasłużyliśmy na tą wygraną, gdzie choć, no właśnie, jeżeli spojrzycie sobie na ten na to, co się tutaj wydarzało, to w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie wygrywali, nie, nie wygrywaliśmy, mieliśmy remis jeden do jednego i graliśmy w dziewięciu przeciwko jedenastce, bo Skiba i Skoczylas dostali czerwone kartki. No i prawie, prawie zremisowaliśmy ten mecz, oddając raptem dwa strzały, z czego jeden celny i skuteczny w meczu. Zespół gospodarzy osiemnaście razy strzelał w stronę naszej bramki, siedem razy celnie. Do Kurei i Angresola strzelali bramki, a dla nas w sześćdziesiątej czwartej minucie, w momencie kiedy już mieliśmy dziesiątkę na boisku, Gwiazda z podania Baby strzela i mamy jeden jeden. Później w siedemdziesiątej czwartej jeszcze wspomniana wcześniej kartka Skoczylasa, ale nie pękliśmy, trzymaliśmy się do końca, niestety nie wytrzymaliśmy ostatniej minuty i Villarreal strzeliło nam bramkę numer dwa. Przegrywamy zatem później dwa spotkania ligowe. Najpierw u, na wyjeździe z Zagłębiem Lubin wygrywamy dosyć pewnie, chociaż statystyki tutaj są dosyć wyrównane. Niemniej jednak my mamy Erika Exposito, który strzela w tym, bramkie, w tym meczu dwie bramki i mamy też Babę, który asystuje dwukrotnie w tym spotkaniu. Asystę dokłada również Gruszkowski, a kolejną bramkę, znaczy trzecią bramkę, nie kolejną, swoją pierwszą w barwach klubu zdobywa Selt po oczywiście rzucie rożnym i dośrodkowaniu Baby, który jak się okazuje też w ten W tym elemencie nie jest taki słaby. No i co? Wygrywamy trzy do jednego w Lubinie, później mamy mecz z Pogonią u siebie i ten mecz również wygrywamy trzy do zera. Bramki Duvalier, Exposito i Gruszkowskiego i uwaga, trzy asysty Pawlaka, naszego lewego obrońcy tutaj w tym meczu wyskoczył jak Filip z Konopi, asystując w, przy trzech bramkach, no przy wszystkich bramkach swojego klubu, dwie i pół gwiazdki, obecne umiejętności cztery potencjału, chociaż tutaj widzę jego umiejętności troszkę spadają, więc no cóż, mam nadzieję, że niebawem zaczną znowu rosnąć. Bohaterem oczywiście Pawlak, dziewięć trzy, statystycznie wyglądamy lepiej. I tabela polskiej Ekstraklasy, jesteśmy na miejscu pierwszym, cztery punkty przed Widzewem, z którym dzisiaj gramy, więc mamy szansę tutaj odskoczyć na punktów siedem, ale będziemy trzy dni po bardzo trudnym oczywiście meczu z Liverpoolem, więc może być różnie. Za nami jeszcze Wisła, Zagłębie, Cracovia, Raków i Lech, siedemnaście punktów, czyli już dziewięć punktów straty do nas. Legia na miejscu jedenastym, jeszcze kolejne trzy punkty niżej. Królem strzelców jak na razie Mahir Emreli, piłkarz Widzewa, który no kolejny sezon tutaj naprawdę strzela mnóstwo bramek w polskiej lidze. Później mamy Exposito i Piekarskiego, odpowiednio dziesięć i osiem bramek. Najlepszy asystent w tej chwili w lidze to Duvalier, cztery, najlepsi dwaj piłkarze to Exposito, Gruszkowski. E, oczywiście na miejscu trzecim jest Mahir Emreli. Także moi drodzy, tak to wszystko wygląda. Tu mamy ciekawy jakiś Lipka, kto to jest? dwa siódmy rocznik, prawy obrońca, może warto by się mu przyjrzeć, ok, bo no dwanaście spotkań, jedna bramka, cztery asysty, siedem trzydzieści pięć, no całkiem nieźle ten zawodnik wygląda, może warto by mu się tutaj przyjrzeć, zobaczyć, jakie ma umiejętności, jaki ma potencjał. Moi drodzy, przechodzimy już do dzisiejszego spotkania, chyba nic innego tam w klubie za bardzo się nie wydarzyło, zatem mamy Younga w bramce, Pawlaka, Oroza, Turek, Gruszkowskiego w obronie, Kołberejczyka, Algobia, Duvalier w pomocy, Piekarskiego i Exposito w ataku. Zatem wychodzimy na boisko i spróbujmy coś zagrać, a może sprawić niespodziankę. No myślę, że nawet remis byłby nie tyle niespodzianką, co wielką sensacją, no bo jesteśmy tu typowym kopciuszkiem w tym spotkaniu, w starciu oczywiście z wielkim Liverpoolem. Za chwilkę zobaczymy sobie skład angielskiej drużyny. Na pewno będzie naszpikowany gwiazdami. Proszę bardzo, Luis Diaz, Mohamed Salah, Jude Bellingham, Pedri, Declan Rice, Eric Garcia, Alexander Arnold, Alisson. No, no co my możemy zrobić w starciu z takimi piłkarzami? Niewiele, aczkolwiek możemy marzyć i możemy po prostu spróbować zagrać w naszą piłkę, spróbować pokazać to, co pokazywaliśmy do tej pory, czyli dobrą, skuteczną grę. Zobaczymy, czy to nam się uda. Zaczynamy spotkanie, trzecia kolejka Ligi Mistrzów. Jak na razie mamy jeden punkt. Liverpool zapewne ma ich więcej, bo jest w tej chwili na dziesiątym miejscu w tej tabeli. Uwaga, Salah, dośrodkowanie w pole karne i Luis Diaz przy piłce, Trent Alexander-Arnold, ale przechwytuje piłkę Duvalier. Duvalier chce rozpocząć kontratak, nie bardzo ma z czego. Odzyskujemy piłkę tylko po to, żeby ją oddać. Luis Diaz, Oyarzabal i nie ma bramki. Będzie kolejny stały fragment dla zespołu Liverpoolu. Goście dośrodkowują, Mohamed Salah wrzuca w pole karne, ale spokojnie Young tutaj wychodzi i zbiera piłkę. To zagrożenie zostaje zażegnane. No ale Liverpool nie rezygnuje z Liverpool jest chyba na dziesiątym miejscu w tej tabeli, więc będzie chciał prawdopodobnie sięgnąć tu po pełną pulę. Na pewno tak będzie. Borset, Oyarzabal i niestety jeden do zera. Siódma minuta spotkania. Jak na razie jeszcze zero, zero zagrożenia z naszej strony, a Liverpool pokazuje, dlaczego jest Liverpoolem. To zespół, który dwa sezony temu sięgnął po Ligę Mistrzów i teraz też jest w gronie faworytów, więc czeka nas chyba ciężka przeprawa. Mam nadzieję, że psychicznie zespół się podniesie, bo za chwilkę też jest bardzo ciężki mecz ligowy przed nami. Mamy dziesiątą minutę meczu, my jeszcze bez strzału. Liverpool, o teraz oddaliśmy strzał, nawet celny, więc coś się wydarza. Duvalier, Exposito, Exposito, ale szybko tutaj dopadli go piłkarze Liverpoolu i odbierają piłkę. Teraz szybko zmienili do prawej strony Salah, ależ tu był błąd Younga, nie wiem gdzie i do czego on wyszedł. Niemniej jednak gdyby Salah trafił w bramkę, to ta w zasadzie stała pusta i czekała tylko, aż piłka się do niej wtoczy. Dwa strzały oddaliśmy, dwa celne, więc coś zaczęliśmy tutaj konstruować. Może pokusimy się o jakąś ciekawą sytuację, może jakiś stały fragment gry. No mamy Isaka Touré, który potrafi w tym sezonie tylko jedna bramka, więc no jest to pewne zaskoczenie, może wręcz rozczarowanie tutaj z naszej strony, że Isak no jak na razie nie imponuje, no może nie Isak, może generalnie nasze rzuty rożne w tym sezonie nie imponują tak jak w poprzednim. Być może będę musiał tam znowu przyjrzeć się tym, jak, w jaki sposób je rozgrywamy i w jaki sposób bym chciał, żebyśmy je rozgrywali. Uwaga, Luis Diaz, przechwyt, Gruszkowski, czy rozpoczniemy kontrę? Borset do Duvalier, Jude Bellingham przy piłce, Dorst, Borset, Eric Oyarzabal do Salah, ten do Kołby, a ten do Aleksandra Arnolda. Salah przy piłce, znowu Mohamed Salah, Trent Alexander-Arnold, Pedri, Salah, no Jezus, co oni tu robią? Salah, ależ zagrał, minął, zabawił się z naszymi obrońcami. Egipski król, egipski bóg futbolu. Zobaczmy, Salah, Alexander Arnold, Pedri, jeszcze raz Salah i Salah spokojnie odprowadził naszych dwóch zawodników, pięknie ich wyprzedził, znalazł drogę do bramki. Tutaj błąd To będzie pewnie Skiba. Czy to będzie Skiba? Nikt nie stanął w linii strzału. Nie, to Algobia. Skiby nie ma. Skiba jest zawieszony za żółtą kartkę, więc tak, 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 tak. Angel Algobia tutaj zajmował tą pozycję. On chyba powinien był troszkę w bok wyjść, żeby zasłonić światło bramki. Nie wyszedł i niestety przegrywamy dwa do zera z Liverpoolem. No ale cóż, no chyba tego mogliśmy się spodziewać, że to spotkanie tak się potoczy. Ciekaw jestem, ile kibiców przyjdzie, przyszło na ten mecz. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj te dane będą mi dostępne już wcześniej. Ok, taktyka i zmiany. Nie no, może najpierw wizyta w szatni. Troszkę podniosę zawodników na duchu. Zagraliście z nami zadowalająco. Do roboty, panowie. Spróbujmy coś zrobić. No, co nam zostało? Yy, nic nam nie zostało. Trzeba po prostu zagrać. Rhys Burke. Może on tutaj, Anglik może znajdzie jakiś sposób na po części swoich pobratymców. I jeszcze tutaj wpuścimy sobie Jędrasika za Piekarskiego i wracamy na boisko. Wracamy do meczu oczywiście z Liverpoolem. Czy mamy tu już jakieś te statystyki? Czy jest dostępne to, ile ludzi jest na stadionie? Dobra, no tak, tak czy siak zobaczymy sobie to e, po meczu, e, bo jestem tego bardzo ciekaw. Generalnie e, bardzo słabo wzrosła nam tutaj, e, ale muszę przyznać, że wzrosła w, po, w porównaniu z poprzednim sezonem. E, Wzrosły nam, wzrosła nam liczba kibiców trzy zero, e, wzrosła nam liczba kibiców na stadionie. Myślę, że powinna by bardziej. E, To jest, myślę, kolejna droga, która powinna gdzieś tutaj mieć jakieś odzwierciedlenie, no bo Mistrzostwo Polski z pewnością e, mogłoby i powinno przyciągnąć więcej ludzi na stadion, a tak generalnie się nie dzieje nadal. Chociaż no zobaczcie, no ten stadion wygląda zasadniczo na bardzo wypełniony, więc myślę, że jest około tutaj trzydziestu może tysięcy ludzi, bo obiekt Śląska Wrocław może pomieścić chyba prawie czterdzieści, więc mam nadzieję, że taki mecz no przyniesie <laughs> jakąś tutaj dodatkową gotówkę do klubowej kasy. Wiem, że jestem mocno tutaj spięty na pieniądze, ale muszę być, bo taką też jakby obrałem sobie drogę, że będę po prostu patrzył na to, jak układają się klubowe finanse, żeby również swoją pracą wspomóc klub też na tym polu, nie tylko na tym sportowym, nie tylko na tym dotyczącym wygrywanych trofeów i przynoszeniu sukcesu na arenach właśnie sportowych, ale również poprzez tego typu działania Mógłbym w jakiś sposób wspomóc klubowe finanse. Uwaga, teraz możemy mieć sytuację trzy na trzy, jeżeli tylko Jędrasik dobrze rozegra. Michalak do Kołby. Ach, tam Aleksander Arnold wyprzedził naszego skrzydłowego Exposito. Jędrasik będzie raczej spalony. Nie sądzę, żeby ta bramka została uznana. Sędzia Gwizda, wydaje mi się, że był wyraźny, chyba że gdzieś tam ktoś się zaczaił z tyłu i złamał linię spalonego, gol nieuznany. Tak, myślę, że oczywiście, ale no strzeliliśmy bramkę. Rejczyk, Algobia, Exposito, no spalony dosyć wyraźny, nie wiem, jakieś dwa metry. Takie życie, moi drodzy. Śląsk na trzydziestym czwartym miejscu, no ale to jest Liga Mistrzów, nie oczekiwałem. Tutaj Touré wreszcie, tutaj zobaczyliśmy strzał z głowy naszego stopera. Szkoda, że piłka nie wylądowała w siatce, bo mielibyśmy małą tutaj nagrodę i e, też kibice mieliby małą nagrodę za to, że przyszli na stadion w ten... E, Nie mam tutaj wieści o, o warunkach atmosferycznych, no ale podejrzewam, że, nie, że jest to, chociaż cholera wie, no może to być złota polska jesień w tej chwili na stadionie. osiemdziesiąta druga minuta spotkania, komplet zmian już mamy, nic tutaj za bardzo już nie mogę zrobić, no i też nie zamierzam, dokończmy ten mecz. zero trzy, <clears throat> wynik jakiego można się było spodziewać. A może jeszcze Jędrasik coś tutaj ukąsi? Nie ukąsił, ale ta końcówka meczu, e, oczywiście Liverpool jest ukontentowany e, zwycięstwem, e, więc troszkę oddał nam pola, po prostu sobie kontrolują e, to, jaki, w jaki sposób sobie poczniamy. No może teraz Baba wejdzie w pole karne, oddaje strzał. No mamy kolejną sytuację, e, w której można było pokusić się o bramkę e, i brawo, bo e, naprawdę e, ta końcówka e, troszkę wlała otuchy w nasze serca, aczkolwiek tak jak mówię, to nie tyle nasza super gra, co po prostu Liverpool już sobie pozwala odpocząć i zbierać siły na kolejne starcia, tudzież w Premier League, tudzież następne mecze w Lidze Mistrzów. No my następny mecz w Lidze Mistrzów też nie mamy łatwy, bo o ile się nie mylę, będzie to Juventus i to chyba na wyjeździe. Więc możemy się spodziewać kolejnej porażki, ale no, takie jest życie. No, weszliśmy tutaj do Ligi Mistrzów nie po to, żeby ją wygrać. Nie mamy absolutnie żadnych na to szans. Nie jesteśmy w tej chwili nawet średniakiem europejskim. Dopiero do takiego tytułu myślę, że aspirujemy. Mamy jeden punkt, jesteśmy na miejscu trzydziestym czwartym, podobnie jak Sparta Praga, Bazylea, Napoli. Trzeba to będzie zmienić, Dynamo Kijów czy, czy Genk, tak więc i tak nie jest źle bycie w tak doborowym gronie. Nie jesteśmy jeszcze choćby, tak jak wspomniałem, europejskim średniakiem, dopiero gdzieś tam będziemy aspirować. Może te wszystkie, może te wszystkie inwestycje pozwolą nam tutaj wznieść się troszkę, może zachęcić lepszych piłkarzy, aczkolwiek do tego też potrzebne są odpowiednie finanse. Nie, nie, to chcę, chcę wziąć kalendarz i zobaczyć, ile ludzi było. trzydzieści cztery tysiące, prawie trzydzieści pięć tysięcy kibiców na stadionie. Bardzo pięknie się tutaj państwo spisali i przyszli na stadion zobaczyć swoich zawodników w starciu z europejską potęgą, ze światową potęgą piłkarską. Następny mecz to będzie <laughs> Juventus. Nie zobaczycie go, bo nie chcę też za, za często dawać. Myślę, że zresztą następny odcinek za, zostawimy sobie po meczu z Widzewem, na który zapraszam już teraz. Moi drodzy, już jesteśmy z powrotem, wracamy do Polskiej Ligi, wracamy do szarej rzeczywistości. Mecz wyjazdowy z Widzewem w bramce Jung, w obronie Pawlak, Silt, Turek, Gruszkowski w pomocy, Kołbal, Gobia, Skiba, Michalak, a w ataku Piekarski z Jędrasikiem. I a tu jeszcze odprawa e, taktyczna, nie zrobiłem jej, wybaczcie. E, jeszcze sobie tutaj zajrzymy do przeciwnika i zrobimy to, co e, robimy zwykle, chociaż tutaj o, zobaczymy, jak to będzie. Bardzo ciekawe zestawienie, niemniej jednak zawsze pressing i nie, Tomaszewski nie będzie miał pressingu, Tomaszewski będzie miał ścisłe krycie. Pressing będzie miał Muning. Ten zawodnik też będzie miał pressing i agresywny odbiór. I ten zawodnik też będzie miał pressing, agresywny odbiór. Ok, na razie wahadła zostawiamy, zobaczymy, jak będą sobie radzić w trakcie spotkania. Zatem zgłaszamy zespół, wychodzimy na boisko. Mecz lidera z zespołem, który zajmuje trzecie miejsce, acz to tylko dlatego, że e, chyba Zagłębie e, rozegrało już swój mecz i wyprzedziło Widzew w tabeli, ale to jesteśmy ciągle w tej samej e, kolejce, więc Widzew, jeżeli dzisiaj wygra, e, to wróci na drugie miejsce. Mają bodaj pięć punktów straty do nas, więc są w stanie teraz troszkę tego dystansu nadrobić. Zresztą za momencik sobie zobaczymy sytuację w tabeli w zapowiedzi meczowej. Jak na razie mamy skład Widzewa, oczywiście Emreli tutaj zagra w ataku, zresztą widzieliśmy Lewicki, Lipka na wahadłach. Hładun, nasz były bramkarz, będzie strzegł dzisiaj bramki zespołu gospodarzy. Za chwilkę sytuacja w tabeli i tak, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery punkty, przepraszam, nie pięć, tak więc Widzew przed szansą na naprawdę zmniejszenie dystansu bardzo mocno. My troszkę podmęczeni, kilka zmian, nie ma, nie ma oczywiście Rejczyka, nie ma Duvalier, nie ma Exposito.
Ale i tak myślę, mamy dosyć silną jedenastkę, którą wystawiamy na dzisiejsze spotkanie. Oto pierwsza akcja meczu. Oczywiście cały czas mam w głowie syndrom pocałunku śmierci, czyli europejskich fazy grupowej, europejskich pucharów w polskiej lidze. I uwaga, Emreli już pokazał się z świetnej strony, naprawdę dobra akcja Widzewa i prawie strzelają nam bramkę. Będziemy mieli problemy w tym meczu i będziemy musieli tutaj solidnie powalczyć o to, żeby coś tutaj dla siebie ugrać, no i spróbować no, wygrać oczywiście. Musimy spróbować wygrać ten mecz, remis nas nie interesuje, mamy stały fragment. Uwaga, Touré! Wreszcie drugie trafienie w sezonie, asysta Konrada Michalaka, a Touré pakuje piłkę do siatki. Michalak to już chyba jego dziewiąta czy dziesiąta asysta w tym sezonie i nasz wieżowiec po raz kolejny umieszcza piłkę w siatce. Obejmujemy prowadzenie w siedemnastej minucie spotkania i jest to dobra wiadomość, że znowu możemy zacząć liczyć na stałe fragmenty. Może zatem Rejczyk, który dotychczas jest, do tej pory był i nadal jest w sumie etatowym wykonawcą rzutów rożnych. Może tutaj właśnie trzeba poszukać zmian. Uwaga, teraz mieliśmy dużo szczęścia, bo piłka trafia w słupek bądź poprzeczkę naszej bramki. Nikt na szczęście nie zdążył tego domknąć i wpakować piłkę już w zasadzie do siatki niebronionej przez nikogo, bo bramkarz leżał na ziemi. Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Na szczęście też pierwsza połowa powoli dobiega końca. sześć do trzech w strzałach, trzy do dwóch w strzałach celnych. Współczynnik X G o, po obu stronach mniej więcej taki sam, wręcz z, ze wskazaniem na zespół gospodarzy. No nie, no w zasadzie taki sam, zero trzydzieści sześć, zero trzydzieści pięć, już bez przesady, jedna setna <laughs> to ze dwa źdźbła trawy albo centymetr przy, przy bramce. Okej, taktyka i zmiany na razie nie, ale szatnia, pochwalić zawodników, jestem zadowolony, to był dobry występ w pierwszej połowie, tak trzymać, wychodzimy na drugą połowę i próbujemy po raz kolejny zagrać dobre czterdzieści pięć minut i wyjść z tego meczu zwycięsko, bo to będzie oznaczało odskoczenie od Widzewa już na siedem punktów, co oczywiście będzie bardzo mile widziane, biorąc pod uwagę to, jak ciężkie mecze nas czekają. Uwaga, Jędrasik, mamy dwa zero, Algobia tym razem asystuje, a Krzysiu Jędrasik pakuje piłkę do siatki. Mamy drugą bramkę, która przyszła może troszkę znikąd. Pawlak do Algobi, ten no nie zastanawiał się długo, po prostu dośrodkował piłkę w pole karne, a my tam mamy te swoje wieżowce po sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów wzrostu. W tej chwili Jędrasik i Piekarski właśnie tyle wzrostu mają.
A my cieszymy się z gola, jest dwa do zera. Chciałbym jeszcze bramkę Piekarskiego, który tutaj musi, no na pewno chce walczyć o tytuł Króla Strzelców. Uwaga, Pawlak ostatnio miał asysty, zaczął dobrze dośrodkowywać, trzy asysty w jednym meczu ligowym zaliczył. Dzisiaj to on właśnie w pierwszym składzie. Co tu możemy zrobić? Gruszkowski już jest mocno, mocno zmęczony, wpuścimy Risha Burka na boisku, który dobrze gra na prawej obronie, aczkolwiek może nie jest tak e, ofensywny jak jego e, kolega. E, Pawlaka też w zasadzie wypadałoby zmienić, e, ale z tą zmianą jeszcze poczekamy. E, Algowia też mocno zmęczony, e, ale na to jesteśmy gotowi. E, Filip Rejczyk melduje się na boisku e, i jest ok. Trzeba jeszcze pamiętać, że za trzy dni mamy mecz w drugiej rundzie Pucharu Polski z Cracovią. To oczywiście zespół z Ekstraklasy i łatwo nie będzie i też musimy na to spotkanie wystawić tutaj no, odpowiednio silną jedenastkę, bo też chcemy się liczyć oczywiście w tych rozgrywkach. Rejczyk do Pawlaka, Pawlak znowu dośrodkowanie i Piekarski. No Pawlak robi coraz większe postępy w zakresie dośrodkowań. No dzisiaj już widzieliśmy kilka jego zagrań, które no nie zakończyły się bramkami, ale to nie z jego winy, tylko z winy tego, że strzały były po prostu niecelne, ale naprawdę coraz lepiej ten chłopak wygląda. Tam też chyba jest zainteresowanie nim. O, teraz troszkę go zgubili może gospodarze, ależ ojejku, tu powinna być bramka dla Widzewa. Mamy dużo szczęście, że nie ma, bo naprawdę w polu karnym było chyba trzy na dwa była sytuacja zespołu gospodarzy, nie potrafili z niej skorzystać. No jeżeli takiej sytuacji nie wykorzystują, to raczej nie mają co myśleć o o wygraniu. Exposito za Piekarskiego to zmiana kolejna. Oczywiście tych dwóch panów też sobie zamienimy. Kołba też zejdzie, wejdzie za niego Baba i, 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 i zmiana ostatnia. Skoczy Las wejdzie za Skibę, który ma żółtą kartkę. Nie będziemy tutaj ryzykować czerwieni dla naszego pomocnika. Zresztą no nie widzieliście tego, ale w meczu w Villarreal właśnie tak było, że troszkę przeczekałem tą zmianę i Skiba złapał czerwoną kartkę. Musiałem reagować, wpuściłem Skoczylasa i on też złapał czerwoną kartkę za dwie żółte, tak samo jak jego kolega. Tak więc w szybkiej sukcesji były cztery żółte kartki. Zarobiliśmy właśnie na pozycji pomocnika odbierającego piłkę. Teraz Exposito pakuje piłkę w słupek. Jesteśmy już bardzo blisko zwycięstwa. Szkoda, że no, nie postawiliśmy tutaj tej kropki na i, choć ona mogła być już postawiona w pięćdziesiątej czwartej minucie, kiedy to Jędrasik wpakował piłkę do siatki. osiemdziesiąta ósma. No Widzew już chyba tego nie odrobi, aczkolwiek poczekajmy do końca spotkania. Już jesteśmy, za chwilkę będziemy w doliczonym czasie. Już jesteśmy w doliczonym czasie, moi drodzy, chyba dopiszemy kolejne trzy punkty. No w ligowym hicie, bo tak to trzeba ten mecz nazwać. Widzew jest w czołówce. Czy będzie na końcu sezonu? Prawdopodobnie tak, bo oni już tutaj od kilku sezonów, od kiedy w zasadzie mają Emreliego, to od tego momentu gdzieś tutaj się czają w pobliżu właśnie pierwszej piątki. Nie wiem, czy grali w europejskich pucharach, czy nie. No Emreli tutaj daje im dosyć dużo bramek, najwięcej, zresztą chyba nawet jest w tej chwili królem strzelców. Emreli w tym meczu bramki nie strzelił. Nie strzelił też ani Exposito, ani Piekarski, więc na szczycie tabeli strzelców pozostaje status quo. Żaden z trzech najlepszych napastników, z trzech najlepszych strzelców, bo to niekoniecznie muszą być napastnicy, nie powiększył swojego dorobku bramkowego. Powiększył Krzysiu Jędrasik, dla którego była to siódma już bramka w sezonie, w tym trzecia w Ekstraklasie. I to jest dobra informacja. Naprawdę jestem tu zadowolony z zawodnika, który no jest już ze mną już ładnych kilka lat, sprowadzony do, przeze mnie do Stali Rzeszów, tak więc mamy sezon dwa tysiące dwudziesty piąty dwudziesty szósty, dwudziesty szósty dwudziesty siódmy, dwudziesty siedem dwadzieścia osiem i czwarty sezon naszej współpracy. I w tej współpracy strzelił jedenaście i osiem, to jest dziewiętnaście, to jest dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem, trzydzieści osiem, czterdzieści pięć bramek. Niezły wynik jak na napastnika, pewnie znajdzie to odzwierciedlenie w mojej Franciszek Treneiro Dream Team. Moi drodzy, utrzymujemy pierwsze miejsce. Szybki rzut oka na tabelę. siedem punktów przewagi nad Zagłębiem i nad Widzewem, dziewięć nad Wisłą Płock. Tak więc ważne bardzo jest, żeby tutaj jak najwięcej punktów zbierać, zwłaszcza w tym ciężkim okresie, bo ten okres europejskich pucharów to jest zawsze ciężki. Przekonuje się o tym Lech, ósmy w tabeli, przekonuje się o tym Legia, dwunasta w tabeli. Pocałunek śmierci, po raz kolejny o tym mówię, ale to jest prawda. Mahir Emreli jedenaście bramek, Exposito bramek dziesięć, Zahedi tutaj włączył się do walki i czy to jest ten Zahedi, który był też w Stali? Tak, to jest ten Zahedi, którego sprzedaliśmy do Piasta Gliwice za prawie pięć milionów złotych. No fajnie sobie, fajnie widzieć, że sobie chłopak radzi. Tu cztery bramki, tu szesnaście, w tym sezonie już osiem. Piast jest który w tabeli? Piast będzie o piętnasty, walczy o utrzymanie. Zahedi tutaj mocno ciągnie swój zespół za uszy, tylko dwa zwycięstwa Piasta. Zobaczmy sobie, ile w ogóle bramek strzelili, bo może się okazać, że Zahedi strzelił więcej, więcej niż połowę bramek dla swojego zespołu. Piast strzelił, moi drodzy, trzynaście bramek, tak, osiem z tych bramek, osiem z tych trzynastu strzelił Zahedi, tak więc jest na pewno super snajperem swojego klubu. Nas cieszy dobra dyspozycja w defensywie. W dwunastu meczach straciliśmy raptem siedem bramek. Strzeliliśmy trzydzieści dwa, ale zawsze strzeliliśmy dużo bramek. Zdecydowanie bardziej cieszy mnie to, że w tej chwili mało ich tracimy. Zobaczmy sobie jeszcze tuż przed końcem, jak sobie radzi Magnuski we Włoszech. Nie, kalendarz, poproszę transfery.
Poproszę historię transferów. Kacper Magnuski, jak sobie radzi na Teneryfę? No jakoś sobie radzi. Cztery mecze, sześć siedemdziesiąt pięć. Brawo Kacper, twój... A jak sobie klub radzi? jedenaste miejsce. Średniak z La Liga. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy transfer naszego zawodnika. Być może tutaj dobra gra sprawi, że gdzieś wyżej się jeszcze załapie. Może gdzieś tu Villarreal właśnie. Proszę bardzo, Almeria, Kadyks jak sobie świetnie radzą, ale to dopiero początek sezonu w Hiszpanii. Tu jeszcze wiele się może wydarzyć i zapewne wiele się wydarzy, acz pewnie, pewne status quo, czyli Real Madryt, Barcelona na czele, to nikogo oczywiście nie dziwię. Wchodzimy w kalendarz. Nasze następne spotkanie to będzie nie Juventus, a zrobimy sobie Legię i zrobimy sobie Salzburg. Tak więc myślę, że następny odcinek będzie również bardzo ciekawy. Już serdecznie na niego zapraszam. To był serial Droga, to był Treneiro. Do zobaczenia. Peace out.